Dzień dobry, cześć i czołem, witam was ponownie po tej długiej przerwie. Jak pisałem na grupie facebookowej i też na wpisie na społeczności w YouTube. Do drugiego czerwca miałem być nieaktywny pod względem takim, że nie było mnie w ogóle w Polsce, więc ciężko było prowadzić kanał z tej perspektywy. A potem doszły mi jeszcze sprawy związane z moją edukacją, którą mam nadzieję już do kolejnego roku szkolnego <laughs> zakończyłem pod względem popraw nauk, sprawdzianów innych tego typu <clears throat> rzeczy. Co zostaje im powiedzieć? Zostaje im powiedzieć, że wróciliśmy do Europki, naszej kochanej yy, Europki Commonwealthem, gdzie właśnie przypomniałem, że Wielka Brytania była silna yy, bardzo, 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 bardzo. I gdzie Austria chyba zrobiła coś trochę za dużo. Patrząc sobie na obecną Austrię, Austria rzeczywiście trochę tak, powiedziałbym coś niekulturalnego, ale ten kanał ma być pro family friendly, więc Austria po prostu oszalała. I w sumie sobie ogarnąłem, że tak jak mówiłem wcześniej, bastion chrześcijaństwa to Afryka Północna, Iberia. No i wiadomo, północno-wschodnia Europa. Sorry, katolicyzmu, no. Ale to prawie to samo co chrześcijaństwo. Nie wyznajemy tych drugich ortodoksów, oni są heretykami. No wracając, mam Piasta na tronie w sumie z tego już co, co pamiętam, więc jestem content. Dalej Elective Monarchii, nie, już nie mam, to świetnie. W sumie jest tysiąc sześćset siedemdziesiąty czwarty, dziwne jak miał Elective Monarchii jeszcze. Dobra, muszę ogarnąć sobie szybko sytuację, co tu się działo. Mm, armię już sobie patrzyłem, że mam chyba największą, znaczy drugą największą na świecie po Brytanii zaraz. Ale my teraz, oni teraz mają najemników, więc tam na razie jakoś nie kieruję specjalnie. Jedno, co zauważyłem i co możemy wykorzystać jak najszybciej, to to, że Skandynawia jest słaba, mega słaba. Dlaczego słaba? No? Skandynawia ma tam do siedemdziesięciu tysięcy armii. Manpowera nie mają wcale, a ich wielki sojusznik Wielka Brytania no im nie pomoże w razie wojny, bo patrzyłem dopiero. Weź już sobie jedną taką prewencyjną armię na granicę do... Mam zużyte template armii. Do Pskowa. I chwilę, mamy trusa chyba z nimi. Nie mamy z nimi trusa. Mhm. Czyli mówicie, że mogę was podbić. Ile armii może mieć Moskwa na chwilę obecną? No mało pewnie. No w porównaniu do mojej to bardzo mało. Ja to muszę, muszę być bardziej agresywny na chwilę obecną, bo ja tak z tego co widzę to... No tak niby agresywnie, niby nie. Ale na razie nie stytuję tych prowincji, bo się nie opłaca tych pojedynczych state'y wrzucać. Ja się muszę nachapać jakiejś prowincji, ja muszę zrobić duży Commonwealth, zanim skończymy do serię. Mm, co więcej? O, a już pamiętam, nieważne, już pamiętam, czemu się nie nachapałem. Aggressive Expansion skutecznie mi to niwelował.
Dobra, to tre-, Treasury. A ja ogarnąłem sobie teraz, że Tarnowo było zieloną wyspą tego, tego, nie wiem, zepsutego świata. Matko Boska, Tarnowo, taki wypizdu, zawsze było takie zadupie tych prowincji, znaczy, no, miał, miał kilkanaście developmentu, już było góra, taki cud po prostu, że ma tyle developmentu. A tu czterdzieści cztery, to ma więcej niż Kons, choćby Konstantynopol, Wiedeń, nie wiem, Rzym. No mnie to akurat śmieszne, bo to są developmentu co Paryż. Tarnowo, jedna z najbardziej rozwiniętych prowincji świata. Dobra, ja mam teraz z Bizancjum, co mi się kojarzy, że przed końcem się z nim jeszcze biliśmy, nie? No oczywiście, że się z nim biliśmy. Hmm, dobra, mogę sobie coś przyjąć tutaj, widzę. Mm, ja sobie wezmę to. Jest expired, już chyba miałem swoje software. A teraz trwa, no spoko. Mm, co więcej, co więcej, co więcej. Przypuszczam wracać prowincje jeszcze jakieś. Jak moja ekonomia wygląda? No, całkiem spoko, zarabiam. Oczywiście od najtańszych zaczniemy to nawracanie. Mam przyjęte humanistyczne idee czy religijne? Religijne mam przyjęte, kurde. Bo z humanistycznych moglibyśmy sobie wtedy wziąć nawet pierwszy punkt, którym jest tolerance i mamy już religious unity większe dwadzieścia pięć procent. No bądź co bądź w naszej sytuacji, gdzie podbijamy jakieś tereny na przykład ortodoksyjne, które są innej wiary i religious unity leci na łeb na szyję, to wiadomo, się to przydaje. Dobra, co to jest Austria? A czy Austria jest katolik? Matko Boska, my czyścimy katolików. W sumie chyba nie tylko. Gdzie jest Brandenburgia? Boże, Burgundia. Eee, Burgundii. Tu jest. Czyli to działa w ten sposób trochę, że oni nie czyszczą wiary katolickiej w swoim świętym cesarstwie, tylko wiarę reformet. Protestanci czyszczą reformetów, spoko. To jestem w stanie jeszcze jakoś tak nawet przyjąć. Jakby atakowali katolików, to byłbym nieco niepocieszony tym faktem. E, dobra. W ogóle pamiętam tak cieka-, taka ciekawostka, takie wspomnienie czar ogólnie. Teraz pamiętam, jak Niedźwiedź chwalił sobie tą mapę terenów, że wiecie, że on gra tylko na mapie, na mapie terenów, bo ta mapa jest taka piękna, taka wspaniała, że on będzie grać tylko na mapie terenów. Przez pierwsze chyba, no, dużo serii jeszcze, na chwilę po odejściu Lutera z kanału, nagrywał tylko na tym właśnie terrain map. To nie jest takie złe w gruncie rzeczy, no. No bądź co bądź, jednak fajnie oglądać ten duży, taką dużą Polskę, taką kolorową Polskę, wiadomo, tu jest Polsza i tak dalej, niż mam terrain map, ale taki przerywnik, nie wiem, patrz sobie tak na ekran, a sobie jebnę terrain map, sobie idę i cześć, a wy sobie oglądacie. Nie wiem. O kurde, Fort Defense plus pięć procent.
Jestem zieloną wyspą Europy pod, pod względem technologii. Lipa tylko troszkę, że no jestem scofany pod względem tych dwóch, tych dwóch akurat. Znaczy, no niby o jedną, więc to nie jest tak źle, ale patrząc na mój obecny status co do yy, Administrative Powera i tego, ile brakuje mi do technologii, to będę dalej w plecy z administratywem, tym bardziej, żeby dekorować prowincje nowe, więc no, no dalej nic. Spieniąłem dwóch misjonarzy. Nie ogarnam, te, nie ogarnam tego nawet. Mm, Maros, Oltenia. Spoko, ja jeszcze na kupca, który obecnie siedzi i nic nie robi. A mógłby coś robić. Matko Boska, transfery dwanaście do Raguzy. Czy mnie już do końca popie... Pi... I tutaj tak, no wiecie, taka cenzura, żebym ja sobie szczędził montażu, to ja mówię pi, to takie taki lifehack trochę. Ile tu pieniędzy będę zarabiać? Matko Polsko. Co to jest? dziesięć dukatów w górę. Tak mi rób. Mm, dobrze. Dobra. Juan, Matko Boska, ale to jest duże. To jest ogromne. Tu by się grało ciekawie Japonią, jakby taki Juan był właśnie. Przecież to jest... No to nie jest Ming, to jest słabsze niż Ming, przynajmniej się tak wydaje, a nie, jednak nie jest tak słabsze jak Ming. Nie ma, ale Japonią byś ciekawie grał, jakby się Ming rozpadł właśnie. Grałem pewnie tyle razy, nigdy nie miałem okazji zobaczyć rozpadającego się Mingu grając Japonią właśnie. I to jest smutne. Bo bądź co bądź rozpad Mingu to największy booster dla Japonii pod względem rozwoju, podbojów. No bo największy przeciwnik, który jako jedyny w sumie jeszcze stoi na drodze do wielkości, właśnie upada. Gdzie Persja też się bawi w swoje Persja Things. Dobrze, mam sojusz z tym hegemonem wschodu. No kusi, kuszą diabłu, żeby zaatakować, ale już mi pomoże Wielka, Wielka Brytania pewnie. Dalej nie pomoże, świetnie, mi pomogą. Oni są katolik. Tak. Jak mówi sławne przysłowie zaciągnięte prosto z Czech. Stolica katolicka jest tylko jedna. I jeżeli nie jest nią Rzym, to jest nią Warszawa. Dokładnie tak to brzmiało. Tak mówili Czesi w szesnastym wieku. A co za tym idzie? No trzeba, trzeba ich, się ich pozbyć. Catholic Empire może być tylko jedno. W ogóle jakie tu mam misje jeszcze? Żałuję, że nie odpaliłem tego na modzie, że Mission, Missions Expanded. Bo to by było ciekawe. To jest na razie takie, no nie, mało interesujące. Chociaż w sumie mam, mam pieniądze. Ja mam, ja staram pieniędzy, ja mogę sobie robić co chcę. Polish Navy mogę zrobić nawet w sumie. Dobra. Dodamy na czwórkę w sumie. Niech to tam się nie zatrzymuje. Czas musi lecieć dalej. Eee, a sobie zrobię flotę handlową. W sumie czekajcie, bo ja mam jakieś trochę dużo statków już, tylko co to są statki? Troszkę takich transportowców, troszkę wojskowych. I trochę technologii dyplomatycznej.
I trochę upgrade shipów. Cyk. Cyk. No, bo zrobię sobie tę flotę handlową, jak już robię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jak to mówią, pieniądze nie biorą się znikąd, trzeba je komuś ukraść dokładnie. A cóż to, koniec wojny. Dostałem z tego zupełnie nic. Ech, przy okazji robię jeszcze dockyardy i shipya- doki i shipyardy w Gdańsku, żeby zrobić tę misję. Hmm, w sumie nie. Ale tutaj dużo punktów w sumie tych administracyjnych. Chcę z przywódcę sześć cztery trzy, to jest całkiem dobry przywódca. Będę bardziej zadowolony z jego następcy Karola Ferdynanda Piasta, no bo bądź co bądź, no ma jeden mniej w administracyjnej, ale no dwa więcej w militarkach, to już jest idealne wyważenie. Yy, przy okazji chyba, nie, nie, nie skacze mi z, z dyplomatyczną mocą, powerem, siłą. Ta mapa religijna się prezentuje, no całkiem pięknie. Yy, dobra, żeby tak nie stać w miejscu. Cyk. Nie na Geinga, bo zaraz jeszcze na jakąś wyspę będę się bił. Ja potrzebuję claimy na Noteburg. Noteburg. Dobra, Wielka Brytania im w dalszym ciągu nie pomoże, z czego jestem niezmiernie content. Natomiast mi pomogą moi sojusznicy. Jak to mówi sławne, sławne przysłowie, hur, dur, hura, husaria. I co robi Ditch Martian na północy Jutlandii? Te i inne pytania w kolejnym odcinku. Nie, nie, nieważne, gramy dalej. Ile minut odcinka? A całe jedenaście, to jeszcze tą wojnę chwileczkę obskoczy, obskoczymy. Zygmunt Piast prowadzi swe wojska ku wiecznej chwale. Potrzebuję jeszcze jakiejś drugiej armii. Wy od razu stłamsicie mi tutaj bunty na Węgrzech i przedostaniecie się na północ. W sumie ja nie mogę iść na Ładogę. Najpierw pozbędą się armii nowogródzkiej. W sumie ciekawie byłoby zrobić serię Nowogrodem. Nie grałem na poważnie tym państwem nigdy. Może raz kiedyś sobie odpaliłem Nowogród, tego z dupy. Zobaczyć, dlaczego Moskwa go tak łatwo je. Ale no nie grałem tym państwem nigdy poważnie. A może byłoby ciekawie spróbować sobie właśnie rozegrać coś teraz to nagrać, żeby a tak udokumentować, to nie wiem jak nawet jak nazwać dokładnie. A kurde, dobra. Odłączamy oblegających na razie. I potrzebujemy pilnie wsparcia, pewnie jakościowo mnie zmiażdżą, co? Mam jakieś advisory od tego, mam Land Force Limit Modifier, to mnie nie urządza. E, potrzebuję, potrzebuję, potrzebuję Army Quality Comparison. Comparison. sześć zero cztery cztery dziewięćdziesiąt osiem sto dwanaście sto trzy. Matko boska, ale ja w pierdol obskoczę.
To jest smutne, co się zaraz stanie, ale prawdziwe zarazem. Dobra, offensive robię w pierwszej kolejności, bo tam mi zaraz da dyscyplinę jeszcze jakąś. Dobrze mówię, dobrze mówię, pięć dyscypliny. No jedyne, czym ja mogę ich tu pokonać, to liczebnością. Ja pachledzę, wycofać się stąd, uciekać stąd. Ratujcie kobiety i dzieci. Dobrze, mam sojuszników, bym umarł tutaj. Maszerują po mnie normalnie, maszerują po mnie. Potrzebuję drugą armię, która w razie czego by się z nim tu biła. Chcę mieć tą Ładogę, błagam, bo zaraz przyjdzie jeszcze więcej tych Szwedów i się zbieszą na mnie. W sumie czekać, to założyła Szwecja, czy to założyła Dania? Bo już nie pamiętam naprawdę. Eee, potrzebuję mapkę w timelapsie. Mm, Dania, tak jak myślałem. Że myślałem Szwecja, ale dobra. Ja sobie teraz pewnie Szwedów zjedzą. Nie, dobra, Szwecja tak założyła. Czyli dobrze myślałem, że Szwecja. Tak myślałem, wybitnie dobrze, to była Szwecja. <sighs> God damn it. Gdzie są Austriacy i Czesi, gdy Polska umiera? Dobra, Ładoga jest nasza. I kamienice też są nasze. Taka ciekawostka. Zaatakuję ich z trzech różnych stron. Tak robili to starzy żydowscy kupcy. To wszystko jest sprawdzone, spokojnie, znam się na tym, wiem co robię. O. No i gitara, no i biorę od nich pieniądze. I zrywam sojusz z Francją. Francja jeszcze istnieje? Istnieje, dobra. Ze Szwecją, znaczy Skandynawią. I jednego jestem pewien, że biorę od nich pieniądze. Zaraz się jeszcze pozbędę stąd Frieslandów. Mogą być nieco kłopotliwe. To handlowa, czy... A, ta, <laughs> handlowa. Wojenna w większości. Ja bym chciał handlową, naprawdę. Dobra, to w imię Nowogrodu zajęli. Trzygwiazdkowy dowódca, ich armia ma jakoś tam uber alles. Nie, no świetnie, ja jestem naprawdę zadowolony. Jak to, to armia nie pójdzie dalej? To jest... Nie, nine, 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 verdammte Scheiße. Ja to pachledzę. To będzie rozstrzelanie. Uciekajcie stąd. Uciekajcie. Biegnij, biegnij. Tam też nie mogą iść, bo fort blokuje. Dobra, niech zajmą ten fort na szybkości.
Chociaż to jest chwila, moment, żeby go zająć. To jest drugopoziomowy fort, a to jest armia, która ma dużo artylerii yy, przy sobie. Dobra, żarty się skończyły, trzeba będzie pofatygować na front północny trzecią armię. Zmusili mnie do tego. Czuję się tego zmuszony. Przekazać pieniądze od papieża. Papież, pieniądze. O, Nowogród zająłem. Pierwsza wygrana bitwa tej wojny. Czy wygramy? Czy nas zniszczą? Wygrałem, nie zostawiłem na nich suchej nitki, jak to się mówi. Albo na odwrót, wypłyć tam, a ci duzi pójdą tu. Widzę, Czesi, Czesi, Austriacy robią swoje, no Czesi w sumie też. Zajmują Den Haag. To brzmi jak Sieg Heil prawie. Dwa, <laughs> dwa nasze unity, jedną prowincję. Kozacko. Sobie jeszcze flotę handlową jakoś połączył ze sobą, ale no. Niestety nie ma jak. Wreszcie niech tam pójdzie druga armia, żeby wesprzeć tą. Bo się rzeczywiście jakiś wróg pojawił i stwierdził, chuj wam, chuj ci na dupę Kuba. Masz yy, armię wroga. W sumie wy też sobie stójcie gdzieś obok. Bo tak, bo czemu by nie. Macie tego kijowego dowódcę. Jakiś Keksholm okupujemy. Naprawdę jestem z tego bardzo zadowolony. No, to w dupie nasz tak szczerze. Dobra, nawracamy. Przynajmniej pieniędzy już trochę mam. War Tax mi w tym tylko pomoże. I Manpower Recovery Speed większy. No dalej, zajmujcie tą Hagę. No szybciej. Dobra, pokaż mi Austrię, co pod... Matko Boska, Austry są bogowie wojny. Przychodzą, robią taki pstryk. Cześć Szwecja, Szwecja. No cześć, Szwecja sobie idzie. Dobra, Friesland też widzę, już jest bardzo pokojowo nastawiony wobec mnie. Mogę im prowincję jakoś pewnie zabrać? Mogę, a potem całe H R na nie pójdzie w ko... Nie pójdzie. Ale nie chcę tej prowincji. Mamy daleko gdzieś, naprawdę. Dobra, War Reps. A jak to bez Steel Trade'a? Halko. Halo, co się dzieje? Dobra, mam wywalone tego Steel Trade'a. No może nie do końca, ale mówić trudno. Skandynawię im jeszcze zerwę na pewno. Z kim on się jeszcze koleguje? Z Nowogrodem. Nowogród to już jest pod moją łapą. Teraz się Austriacy, widzę, iż Czesi zainteresują atakiem na main tereny wroga. Wiborg już też upada powoli. No dalej zajmujcie tą prowincję.
Dobra, gitarno. Stracę manpowera, co nie miara, ale... Ale się nie piję kawy w międzyczasie, <laughs> bo mi się chce pić kawę. Jestem śpiący już trochę. Jest sobota. Poszedłem spać o późnych godzinach nocnych, a jest godzina dokładnie dziesiąta. Co z tym idzie, mało musiałem dzisiaj spać. Z kolei za tym idzie, muszę wypić kawę, żeby nie zasnąć podczas nagrywania tego. Ile minut odcinka? Jeszcze chwileczkę tu po, z wami pobędę, trochę was jeszcze wam pomęczę tym odcinkiem. A tam przyjmę te jakieś dimensy od nich. Niech sobie tam coś żądają, co chcą. Matko Boska, stanie, chciałem go... Ale ja byłbym głupi, jak ja bym go wypieprzył. Ratuj, ratuj mi kraj od, od unrestów, proszę pana. Dobra. Kutwa. Na południu. W mojej perełce kraju Tarnowie. Niech się nawracają. Raz ogniem, raz mieczem, czerwoną hołotę, czy coś w tym stylu. Idą to abo. Abo, abo, abonament, he, he, he. Śmieszno. Dobra. W sumie Austriacy się tym zajmą za mnie. Po co ja mam fatygować tam swoje główne siły ofensywne, armię w pierdolu, skoro Austriacy dobrze wiedzą, jak to zrobić za mnie dokładnie. Niech tam to się manufaktorie przyjmują szybciej. W ogóle tam z moimi manufaktoriami przyjmowaniem się tego na ziemiach polskich. A całkiem dobrze, przyzwoicie. Za niedługo pieniążki tu zbieram. Zarabiam chore sumy po prostu. I nie wiem, czy nie wymienić swojej floty na flotę wojenną, ale tak czy siak nie dorównam przecież yy, Szwedom. Jak są Szwedami? To nie są Skandynawczycy, są Szwedzi. Oni tylko udają. Nie ufajcie im, to kłamcy. Mhm. Cóż to. Nie no, wolę to akurat lekko zdenerwować kupiecką gildię, bo oni się mnie nie obrażą przez tego powodu, a nuklearowi by ta lojalność spadła bądź co bądź. Teraz tak się od nich pieniądze wezmę. Dobra, Czesi i Austriacy sami wszystko robią. No, w sumie z drugiej strony Szwedzi robią coś, czego nie powinni robić, czyli zajmują sobie ich tereny. A to może w dalekiej przyszłości, bądź też bliskiej przyszłości skutkować ich wyjściem z wojny. Właśnie na tych moich sojuszników, a to, to, to już nie jest fajne. Na moje tereny nastają, na moje... My się chyba nie zrozumieliśmy. Na moje tereny nastają. Wysłać armię w pierdolu, idziemy się bić.
Rozjuszyli mnie, rozjusz... Grażyna Kleb Kotleta. Coś w tym stylu, dobra. Mm. God damn it. Siege of Poznań is over. Dobra, przyszły wielkie armie zniszczenia i śmierci. Przynajmniej, znaczy no jedna armia zniszczenia i śmierci przyszła na razie. Jest druga armia. Czy tu jest jedna armia, tu jeszcze dobra. Tam idzie trzecia. Yy, paszą mnie won z moich etnicznych ziem. A tu potrzebuję wszystkie armie śmierci i zagłady, jakie posiadamy w kraju. Trzeba odbić Poznań. To jest Fort czwórka. Dobra, będzie ciężej. Smutno. Tak, Renew War Taxes. Oczywiście, że Renew War Taxes. Yy, dobra, albo Austriacy zaraz im spuszczą srogi w pierdziel. Albo ja. Ja muszę wpierdolić Poznań, żeby mieć swobodne przejście dalej. No come on, zajmijcie ten Poznań. To nie jest jakaś zbrojna forteca, tak? To nie jest, nie wiem, dla przykładu, co tam jest takiego ósmopoziomowego, albo nie wiem, szósto. No, no to nie jest Baro, żeby się tak z tym pieprzyć. Przyzwać armię ostatecznego zniszczenia, niech, niech Pragę odbijają, żeby się Czesi nie stwierdzili, że oni sobie z wojny wychodzą. O, Giurgiu zajęli, Matko Bosko zajęli Giurgiu. E, teraz będzie kluczowe pytanie tej e, wojny, mianowicie co ja mogę im zapieprzyć, żebym mógł to zapieprzyć, żeby świat nie stwierdził, że mnie zje. Za to, że coś zapieprzyłem. Mm, zaraz się tego dowiem nawet. Oho, ich armia przegrała. Ja przyjmuję technologię administracyjną i wyrobiłem z wszystkimi technologiami na, w miarę na czas. Commonwealth Zieloną Wyspą Europy, jak już mówiłem. Patrząc na swoje idee, to ja potrzebuję czegoś administracyjnego teraz może. I wezmę sobie oczywiście humanistyczne idee, albo ekonomiczne wezmę. Wyjebongo to. Niech zajmują Pragę nawet szturmem na szturmem, niech sobie tam bombardują to miasto. Miasto wielu marzeń, wielu trupów. No come on, zróbcie z tym miastem coś. Dobra, to oznacza pokój. Chyba, nie wiem, tak mi się wydaje. Co ja mogę im zapieprzyć, to jest pytanie numer jeden. Jak tak, żeby się nachapać, tak żeby kurwa, Mulan. No nieważne, nic nie słyszeliście.
Mogę zapieprzyć im pół Skandynawii. No to już jest sensowne, wreszcie jakoś powiedział coś mądrego. Ma zbieść tylko Moskwa i Skandynawia. Na Moskwę mam zupełnie wywalone w tej chwili. Powiem wam więcej, oni się na to zgodzą. A kim ja jestem, by im tego odmówić? Tak, ten napis Commonwealth właśnie stał się jebitny. Build manufactories. Co? Dostałem dwa tysiące osiemset czterdzieści pięć za to. Klik. A co to jest? Też przyjmę. Ja się stałem bogaty. O Boziu. Jeszcze oni mieli wszędzie przyjętą tą manufaktorię właśnie. Mmm, cycunie. No nieważne. Ale się nachapałem. Mmm, jak dobrze. Powiem wam więcej. To było tyle w dzisiejszym odcinku. Nachapaliśmy się trochę, kraj troszkę się rozwinął, mam nadzieję. Postaram się w przerwie między odcinkami, bądź też w kolejnym odcinku stąpić te bunty na południu. Co więcej mi zostało powiedzieć, ja jestem ja. W sumie byłem ja. Coś tak mówię pod koniec filmu. Ja byłem ja, a wy byliście wy. A to była Europa Universalis cztery na modyfikacji The Fall of Islam. E, z jakimś fajnym modem graficznym, Viking Neofilism, Overhaul, coś tam, coś tam. Nie wiem, ktoś chce linka, to pisać w komentarzu, podlinkuję wszystkie mody, jakie już. E, co więcej mi zostaje powiedzieć, zapraszam was do łapkowania, subskrybowania. E, oczywiście nie mówię nawet łapkami w górę, ale po prostu subiektywnej oceny wasze, e, waszym zdaniem tego materiału. E, ale klasycznie do niczego nie zmuszam, jest to czysta sugestia z mojej strony. E, a więc co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.